Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj znowu jest z nami Kuba. Możesz się już przywitać.
Scotland forever!
Możesz się przywitać.
Scotland forever! Siemano widzowie!
No dobra.
Siema, elo!
I widzowie, dzisiaj będziemy szukać skarbu, bo dzisiaj mieliśmy szukać skarbu, a w trzecim odcinku z Kubą, czyli jutro, będziemy szli do Netheru, bo <clears throat> musimy teraz szukać skarb. Ale widzowie, przed tym musimy zrobić tarczę, bo o tym zapomnieliśmy. Więc musimy iść po żelazo.
Tak, jasne.
No, kurde, idziemy po żelazo.
Oj, oj, oj,
Wylałem ci tu wodę, żebyś skoczył. Dawaj. O kurde, czy ty tak zejdziesz? Dobra, skoczyłeś, let's go, brawo. Zobaczę, czy jeszcze trochę żelaza w tej kopalni zostało, co wczoraj byliśmy.
no.
Ło, dużo zostało.
Dobra, to idziesz na prawo.
Kuba, weź sobie jedno żelazo. Wykop jedno żelazo, bo będziemy kraftować tylko tarczę. Nic więcej. Bo tylko tarcza nam się przyda teraz.
Dobra. Gdzie? O, tam. Tam jest.
To będzie moje żelazo tutaj.
Kuru, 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 kuru.
Siekierkę mogę mieć jeszcze tą.
Dobra, mam.
Siekierkę mogę mieć jeszcze tą. Żelazną, bo w sumie to bardziej kilof diamentowy i mieczyk potrzebny nam jest. No to skoro już mamy to, no to robimy sobie tarczę.
Ja przypalę sobie.
Let's go. No i let's go. Kuba, mam już tarczę.
Dobra, też to się przypala żelazko.
Dobra, wkładamy na drugą rączkę. No i let's go. No to co, idziemy szukać mapy skarbu teraz? Chodź.
Zaraz.
Jeżeli masz tarczę, to chodź. Idziemy. Będziemy mogli pokonywać moby. Ej, Kuba! Kuba, idę tu do ciebie, bo chcę ci pranka małego zrobić. Uwaga. Uwaga. Patrz to. Uderz mnie. Spróbuj. Czekaj, chodź tutaj. Chodź tutaj. Patrzcie, widzowie, jak działa tarcza. Spokojnie. Patrzcie to. Co? Co? Czemu ta tarcza nie wypycha?
That's bread.
Co? Przecież to musiało działać. To uderz. Uderz. Ej, no, teraz działa. Tylko jak bijesz, to działa. Patrz. Patrzcie, widzowie. Tylko jak on bije, to działa. Widzisz? Widzicie? <laughs> Ej, to tak wybija. Teraz przetestuję to. Masz tarczę?
Mam tarczę.
Okej, to przetestuję to teraz na tobie.
Czekaj, ja zapomniałem sprawdzić.
To teraz ja to przetestuję na tobie. To teraz ukucnij. Jak masz tarczę, to ukucnij.
Czekaj. Nie wiem.
Tu, tu, tu. Ej, widzowie, jeżeli słyszycie Kubę, to bardzo dobrze, bo pewnie go możecie mało słyszeć. Bo ten, no jak to było? Bo telefon jest trochę dalej tym razem tego mikrofonu, bo mój telefon musi się naładować. Dobra, ukucnij, teraz spróbuję cię hitnąć. Ej, no, patrzcie, jak to działa. Patrzcie. Ej, patrzcie, jak teraz daleko. Ej, spróbuję bez uderzenia. Bez uderzenia.
Ej, patrzcie, to widzowie. Ej, dobra, już. Już chodź, Kuba, idziemy szukać map. Idziemy szukać skarbu. Tylko jak my potem wrócimy na tą naszą wioskę? Po prostu znajdziemy nową i tyle. A jak nie, to będziemy musieli się kilnąć. Jak nie, to musimy się kilnąć. Jak się zgubimy i nie znajdziemy naszej wioski obsydianu, to musimy się kilnąć. I żeby nie było zbyt ciężko, to ustawimy tutaj set world spawn, żeby tutaj wszyscy się odradzali gracze. Chodź, Kuba, idziemy. Chodź, Kuba, musimy szukać skarbu. Tak jak chciałeś szukać skarbu, to idziemy. Okej, ty będziesz trzymał kartę. I czekaj chwilę, bo ja nie wiem, czy ty dobrze potrafisz prowadzić łódkę. Dobra, czekaj. No nie wiem, czy ty dobrze potrafisz prowadzić łódkę. Ja ci będę mówił. A dobra, w sumie to lepiej ja to zrobię, bo mi pójdzie trochę lepiej z tym wszystkim. Dobra, postawimy sobie tak. Let's go. Ale mam cały pasek itemów. Mieczyk, kilof, siekiera, crafting, piecyk, chlebek, wiadro wody, łódkę i mapę skarbu. Tyle rzeczy mam na jednym pasku. Na jednym pasku ekwipunku. Ale chodź, Kuba, za mną. No to teraz idziemy według mapy. Prosto trzeba iść. Na razie trzeba iść prosto z tego, co widzę. Trochę tutaj skręcimy. Patrz, my idziemy ciągle prosto teraz. O, już trochę się ruszamy. Patrz, musimy iść prosto bez przerwy. O kurde, ała.
Czekaj, poczekaj.
No. O, już, chodź.
Muszę włączyć ten
Biegiem. Kurde, musimy minąć tą jaskinię.
O!
I musimy zrobić takie kroczki tutaj. Musimy na razie tu iść, o. No to stawiamy łódkę i płyniemy.
Czekaj! Mam lag.
Czekaj.
Idę do ciebie już. Jestem na pokładzie.
No to ja wiem, gdzie płynąć. Musimy trochę skręcić teraz.
A ja słyszysz muzykę?
Musimy trochę w prawo. Czekaj, co?
Muzykę słyszysz?
Nie, nic nie słyszę, bo ja wyłączyłem sobie, kurde.
A.
Płyniemy.
No tak.
Dobra, trochę tutaj. Według mapy patrzę.
To rafa koralowa.
Aha.
Żeby nam jakiś debil nie przeskoczył, bo otrzymamy na ten słabe HP.
No i stracimy naszą łódkę i mapę. Będzie to nie fart. I trzeba jakoś sobie działać. Ej, kurde.
Tak.
Nie, bo tu trzeba bez przerwy tak płynąć. Ej, kurde. Ej, ta mapa jest nieskończona. Trzeba bez przerwy płynąć. Ej, nie, już płyniemy. Już płyniemy normalnie, jak na mapie pokazuje. To dobrze.
O.
I powoli przez to odkrywamy świat.
O! Czekaj!
Co, wpadłeś?
Czekaj! Ja wysiadłem z łódki! Z łódki wysiadłem!
O kurde, chodź. Już się cofam powoli. No. No i dawaj. Kurde. No.
Czekaj. Nie.
Ej, lagi u mnie są. Płyniemy?
Stop!
Bajo!
Jeszcze nie!
<laughs> Bajo! Ale to była śmieszna perspektywa.
Czekaj! Czekaj!
Patrz. Ej, patrzcie to, widzowie.
Czekaj!
Dobra. Ale ja tylko płynę bokami.
No wpływaj tu. O, już.
O! My już płyniemy, dobrze! Dobrze, że my już płyniemy idealnie. Teraz musimy trochę w lewo. O! Idziemy prosto do skarbu.
Dobra.
Znaczy prawie prosto. O, musimy trochę tak skręcić. Ej, tam widać łódkę i nas na tej mapie skarbu. Widać tam nas.
Co?
Widać nas na mapie skarbu. O, już powoli ląd odkrywamy.
Dobra.
Dobra, let's go. Może jakieś diamenty tu się znajdą. Chodź, wysiadamy teraz z łódki. Wyjdź z łódki.
No wysiadam.
Wyjdź z łódki i zejdź, bo ja muszę ją zabrać. Uwaga. Kurde, co? Dobra. Teraz idziemy po skarb. Idziemy po skarb. Idziesz, Kuba?
No
Idziesz, Kuba, chodź. Idziemy szukać tego skarbu. Trochę on może być daleko. Co? Pustynia? Patrz to. O, prawie nie dostałem obrażenia. O. Trzeba omijać kaktusy, kurde. Ej, dobrze, że ta woda nam pomogła, kurde. Ty sam ze mną wpadłeś. Wpadliśmy razem do kopalni.
Ej, kurde, my musimy trochę tutaj.
No.
O. Już zaraz będziemy przy skarbie.
Okej.
Zaraz mamy skarb. Musimy prosto wejść. No, prosto.
Czekaj.
Według mapy musimy płynąć prosto. Już zaraz mamy skarb.
Już.
Skarb jest przed nami. Zaraz mamy ten skarb. Ej, co? Czy my go minęliśmy? Czekaj. My polecieliśmy za niego. Musimy trochę się cofnąć. Musimy jednak się cofnąć trochę, bo jesteśmy...
Jest pod wodą.
Co? O kurde.
On jest pod wodą.
My musimy się cofnąć łódką, bo nie wiem czemu. O, już jesteśmy na skarbie. Bo jednak trochę za daleko popłynęliśmy i drogi się pozmieniały tutaj. O, i tu jest skarb. Tak? Tu jest skarb? No okej. To musimy się podkopać jakoś.
No nie leży.
Musimy się jakoś tutaj podkopać. A jak nie, to co? To nie znajdziemy wtedy tego skarbu. Ej, to wiem, może chodź szybko i ja szybko teraz znajdę żelazo. O kurde, ponowne łączenie. Halo, Kuba, słyszysz mnie? Halo. Ej, widzowie, coś się z Kubą stało. O, już normalnie jesteś. Halo! Kuba, czemu się tak zacinasz? I chyba musimy się rozłączyć jeszcze raz. Czekajcie. Zadzwonię jeszcze raz. Ej, kurde. Ej, coś się zacięło z Kubą. Poczekajcie widzowie, sorry, ale muszę zadzwonić do niego. O kurde. Sorry widzowie, ale muszę do niego zadzwonić jeszcze raz. Bo coś mu się zacięło, nie wiem czemu. Jak nie odbierze, to chyba kończymy nagrywanie wtedy. I nie wrzucę tego na YouTube'a. O nie, nie odbiera, ale kurde, musimy poczekać. O, jest żelazo. To dam trochę dla Kuby. Napiszę. Kuba. Zadzwoń. Dobra. Bo coś się z Kubą stało dziwnego. Czekajcie. O, mam już jedno żelazo i zrobimy sobie żelazną łopatę i będę mógł tam się kopać po skarb. I zobaczymy, co odpisze. Na jaką... Na mój profil. Ej, co? Nie mam internetu chyba. Nie, mam internet! Zobaczymy, co odpisze. Czekajcie, widzowie, bo coś z Kubą się stało. Nie wiem czemu. Na razie musimy gadać sami we dwójkę. Znaczy ja i wy. Bez Kuby to no nie fajnie. Czekajcie, widzowie. Ej, zobaczymy, co odpisze. Czekajcie. Halo, napiszę. No, bo coś nie odbiera. Halo! No co jest? Czemu nie odpisuje?
Jeszcze raz. Dzwonię na twój profil, napisał. Napiszę, okej. Kurde. Kurde, widzowie, czekajcie. Co mi się stało? Dlaczego ja nie mam internetu? Kurde. Ej, czekajcie, bo zasięg nie działa. O, czekajcie. Czekajcie chwilę, bo nie mam internetu. O, już mam. O, dzwoni, dzwoni.
O, jesteś.
Kuba, sorry, że nam...
Sorry widzowie, ale coś nie działało.
Kuba, nie wiem czemu nam się tak... Kuba, nie wiem czemu nam się tak zacinało. Widzowie, w końcu Kuba odebrał. Widzowie, Kuba nie...
O, handlarz.
Elo. Kuba, nie wiem czemu tak się zacinało dziwnie z nami, ale to było widać, ale to było widać. To było widać! I słychać to było! Czaisz? Bo się zaciąłeś na chwilę, bo było ponowne łączenie, pisało. Ale już możemy gadać ponownie. No to Kuba, wiesz co ja zrobiłem? Wziąłem sobie trochę żelaza, żebyśmy mogli sobie zrobić łopatkę. Tylko czekajcie. Time set day. Dobra, let's go, mamy to. Teraz ja to sobie przepalę, ale ja wezmę, bo ja muszę to zrobić. Czekajcie. Dobra.
Ja jeszcze wezmę łopatę.
Kurde.
Mam diamentową.
Ej, diamentową łopatę, bez kitu. A ja już sobie to przepaliłem. Kurde. Ty masz tu diamentową łopatę? Dobra. W sumie to bez kitu, że ją masz. W sumie wywalam te żelazo. Po co było? XD. Dobra. Możesz się wziąć. Tylko czekaj, daj mi tą łopatę, ja się podkopię tam do góry.
Dobra.
Czekajcie. Tylko wykopię jeszcze szybko ci crafting. Masz. I weź sobie.
Ej!
Ja tylko ci wykopałem, bo chciałeś go zniszczyć.
Zamknąłem.
Chciałeś go zniszczyć, więc wykopałem. Więc tak, no to gdzie był skarb?
No ja nie chciałem.
O, już tutaj, o. Tu jest skarb, teraz ostrożnie. I ten skarb znajduje się gdzieś tutaj. Tylko musimy jakoś ostrożnie się podkopać. Ej, to trochę może długo zająć.
A to żwir.
O, tu coś pewnie będzie.
Zaraz utoniesz.
O nie, topię się, topię się. Uff. Teraz szybko do góry, do góry. Bo ja się topię już. Nie no, chyba nie weźmiemy jakoś tego skarbu w ogóle. Skarbu tego nie weźmiemy raczej. Nie uda nam się tego skarbu zdobyć.
A to weź na tryb spectator.
Ej no, bez kitu! Możemy przecież ustawić spectator. Ustaw u siebie. Widz, czyli spectator. No i to gdzie jest ten skarb?
A ja nie mam tego. Ja mam tego.
Mam! Mam skarb! Mam skarb! Czekaj. Ja już idę na domyślny tryb gry. I się podkopiemy.
Mam skarb! Dobra, let's go, mam skarb. Dobra, jeszcze trochę na dół. Mam skarb! Ale nie bierz go, czekaj. Co tam jest? Zaklęta butelka, diament, dwa hełmy.
Mogę sprawdzić? Mogę sprawdzić?
Tylko... Tak, ja wzięłam sobie diamenta, tylko szybko! Szybko, bo ty giniesz! No Kuba, proszę cię! Szybko, bo ja sam się topię też. Zginąłeś? Proszę. Uuu, dobra. O, kurde, sorry, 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 sorry. Ja tu idę coś tam jeszcze zobaczyć, czy coś jest. Ja biorę te złoto. O, to będzie na pigliny! Albo w sumie może... A dobra. Ej, diament mi się przyda, ale te złoto nie. Wyrzucam niepotrzebne rzeczy. No kurde, Kuba, chodź tu, bo ty się zaraz utopisz. Czekaj.
To teraz idziemy do Netheru.
Czekaj. O, no już nie trzeba, dobra. Ale coś innego tam mówiłem. Użyję sobie tej butelki expa. Dobra.
Też butelkę spadłeś?
No i exp, zaraz mam 10. level, jeszcze tylko trochę i mam już 10. Ale mam jeszcze 9. level. Mam diamenta, ale za to, że już mam jednego diamenta, to masz, oddaję ci twoją łopatę.
Gdzie?
Ej, na spektatorze można było tylko zobaczyć. No to udało nam się znaleźć skarb. To teraz idziemy na Creative'a i lecimy do naszej wioski. Z tego co wiem, to chyba stamtąd lecieliśmy, z prosta. Prosto chyba płynęliśmy, tak?
Tak.
Prosto? No to zobaczymy, jak nie, to musimy się kilnąć. Jak nie, to musimy się kilnąć. O, tu jest jakaś piramida. Czekajcie. Ej, my płyniemy idealnie do wioski płyniemy, czekajcie. Nie my musimy tak o. O tu. Ja idę tam, gdzie byliśmy na wiosce. Nie tu, Kuba! Gdzie ty idziesz?
Tepnij mnie.
Ta, tepnij mnie. Haha. No to kurde, jak my tutaj płynęliśmy? Płynęliśmy sobie gdzieś tutaj. Dobra, płynęli, płynęliśmy, płynęli, płynęli tak sobie.
Ja tu tepam się do ciebie.
Ej, kurde, nie ma tutaj wioski. To musimy się kilnąć. Małpa A. Chociaż nie, bo to trzeba na survivalu. O. I kilnęliśmy się. Nie jesteśmy tu. No i let's go. Odkryliśmy połowę świata mapy. Time set day.
A teraz może pójdziemy do Netheru.
Tak, możemy iść teraz do Netheru. Kurde, co ja tu za komendy wpisywałem?
Dobra.
No i kurde, ja chcę Night Vision ustawić.
Będę.
Gdzie to jest? Ale widzowie, dzisiaj było fajnie, tak szybko skarb znaleźliśmy.
Co robisz?
Ale to tak szybko. Kurde. Widzowie, ten odcinek może być trochę krótszy, niż mi się wydawało. Efekt. Czy to się...
Możemy mieć trzy?
Efekt. Czekaj. Małpa A. Night... Tak, będziemy mieć Night Vision. Dobra, mamy to. Masz Night Vision i jest już jasno wszędzie. Czekaj na mnie, Kuba! Musimy iść razem. A, tu już się tepnąłeś, XD. Ale fajnie, że idziemy do Netheru. Fajnie, że do Netheru idziemy. O nie! Lawa! Podpaliłem się.
To weźmy sprawdźmy kasę.
O, dobra, idziemy tam szybko! Dobra, uwaga. Teraz ostrożnie skaczemy sobie tu. Tylko uważaj, proszę cię, Kuba. Nie, nie, nie! Spadłeś? Nie. Dobra, i teraz ten sprincie. Tu! Nie! Szybko! Kreatyw. Dobra. Dobra, chodź tutaj. Chodź tu do mnie. Gdzie ty jesteś? Dobra. Teraz idziemy na survival.
Jestem tarcza.
Ej no, Kuba! Czemu jest pokojowy tryb? Nie! Biją nas, ale musimy mieć tryb pokojowy. Musimy mieć tryb pokojowy. Dobra, idą tu jeszcze.
Dlatego, że mam
<laughs> Jest, ale klacza zrobiłem, że nie zginąłem. <laughs> Haha. Ej, Kuba, chodź, idziemy tu na kreatywie do tej fortecy. Chodź, Kuba. O, już nawet pierwszy ten się zrespił, dobra. Bierzemy tego piglina tam. Ale... To nie ja! Ale co?
Co ty zrobiłaś? Zabiłeś mnie.
A, sorry, no to wejdź tutaj jeszcze raz.
No to weź kreatywa.
Dobra.
Daj Night Vision.
Dobra. Dobra, masz.
Czekaj. No.
O nie, blazy do mnie strzelają, szybko. Muszę jakoś to przetrwać. Muszę robić uniki. O nie, ten slime! Nie ten... O, magma slime. Magma slime. Slime w wersji magma. Nie no, muszę ich zabić! Szybko. Pyka, masz, a masz. Nie! Nie uda mi się ich zabić. Oby się udało. Proszę. Dobra, ja żyję. Ja żyję. Dobrze, że mam jednego diamenta. Ale...
Chodzi mi o to, że muszę zrobić jakiś unik z tym. Dobra? Lepiej pokojowy ustawić, to będzie lepiej.
Co? A jeszcze jest... No, chciałem... A, tak. A tepnij mnie.
Dobra. Ej, idziemy zabijać blazy, bo musimy.
Dobra, ale tepnij mnie.
Uwaga. Dobra. T, P, K, U, B, A, Y, P, L, 2, 0, 1, 3, M, P, P.
TP.
Tylko uważaj! Tylko uważaj. Idziemy zabijać blazy, okej? I musimy zniszczyć ich spawner później.
Aj, włączaj to!
Ej, Kuba! Musimy ich jakoś zabić.
Aj.
Kuba, zabijmy ich! Szybko, zabijamy ich, zabijamy ich.
A nie,
Kuba, pomóż!
nie będę.
Jest!
Nie będę.
Udało się. O nie, gast! Nie, już blazy znaczy strzelają. Kuba, szybko chodź tutaj, Kuba.
Mam lagi.
Co ja mam? Co ja mam? Kurde. Kuba, pomóż! Kuba, pomóż szybko!
Mam lagi.
Nie!
Lagi mam.
Dobra, umarłem, czekaj. Już się do ciebie tepam ponownie.
O, mam!
Ponownie się do ciebie tepnąłem.
Mam lagi, mam lagi.
Nie! Spadł! Ale się pali! Kurde. O nie!
Ej.
Dawaj do Netheru chodź! <gasps> Pałka Blaze'u! O nie, spadła na dół. Pałka Blaze'u. O nie, zginąłem.
Mam lagi.
Weszłeś do Netheru?
Nie, nie wyszłem, bo ja nie chcę. Bo chcę zabijać Jezu.
Dobra.
Ja to zaraz tepnij się do mnie. Aaaa! Leod Bill. Aaaa!
Dobra, ja już idę ponownie do Netheru. Dobra, jesteśmy. W sumie to wylewam tą wodę.
Ja to tepnij się do mnie.
Czekaj, tepam cię! Ej, co? TP
Umarłem.
G0.
Kurde.
Dobra, jesteś!
Szybciej, szybciej, szybciej.
Jesteś.
I daj zaraz Night Vision.
Dobra!
Night Vision.
Dobra, masz. Ja szybko sobie tu skaczę. Po lawę! Czekaj, stój!
O, słyszysz muzykę? Ja słyszę.
Dobra. No Kuba! Serio musiałeś wejść do lawy? Serio musiałeś do lawy wejść?
Tak, ja później nie zjadłem koksa.
Serio musiałeś wejść do lawy.
Koksa.
Masz koksa?
No koksa.
Dobra. O nie, ja umieram! No, zacinki mam.
Kuba, pomóż, mi się zacina wszystko. Mnie nie ma w Netherze.
Klasnąłem kłamać.
No pomocy, co się dzieje? Halo.
No to tepnij się do mnie.
Ale mi się zacina, mi ciągle jest pokazane Minecraft i... Mi ciągle jest pokazane Minecraft generowanie świata, budowanie terenu.
No się zacina.
U mnie ciągle jest napisane generowanie świata, budowanie terenu, bez przerwy. Ale z blokami Netherracka. No to chyba będziemy musieli kończyć nagrywanie, bo mi się nie da tego zaciąć. Jak wyłączę Minecrafta, to będzie widać moją tapetę i nagranie się wyłączy. Więc no, musimy kończyć odcinek. No to trzymajcie się, pozdrawiam.
No to nara, widzowie.
No to widzowie, czekaj, czekaj. No to widzowie, czekaj, jeszcze nie Kuba.
Nara.
Widzowie, zostawcie lajka i suba, my będziemy kończyć. Pa!
Tak, ja będę szczęśliwy.
Pa!
Dobra. A będziemy dalej grać w Minecraft?
Pa, pa.
Będziemy dalej grać w Minecraft, Daniel?
Tak, ale na innym świecie. Na innym świecie, ale widzowie, będziemy kończyć. Zostawcie lajka i suba. Pa!
Tak, pan.